Nasze spanko z dziś.
No właśnie, można dać opinię Google.
Jak?
Można dać opinię.
Tak, trzeba dać opinię Amerykanowi, że jest kurwa zajebisty. O, dzisiaj troszkę dłużej pospanko. Dziewiąta za dziesięć, ruszamy dalej. Przebijamy się już totalnie przez te góry. Tutaj do trenowania, do siedzenia. Tam krówki się pasą. No i można jeszcze grilla odpalić. Dzień szósty wędrówki, tak? Buenos dias, Buenos Aires. Dzień szósty. W nocy padało, na szczęście my pod dachem. A, niedziela jest, super. A dzisiaj już na spokojnie. Wczoraj czterdzieści kilometrów. A dzisiaj ile zrobimy? I śpimy gdzie dojdziemy.
Na pewno bliżej.
sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Dobrze. O to chodzi. Krowy, krowy. O, no i jesteśmy w Galicji. W końcu. Zmieniamy prowincję, schodzimy na dół. Dzień dobry. BuenCamino. Hola. BuenCamino. Beautiful. <laughs> Hola. Hola. Hola, BuenCamino.
Gracias, igualmente.
<laughs> Dalej tam. Idziemy na górę, od ciebie. Albo jakoś tak. Od C B R. Też okazuje się, że i tak musimy iść dalej mniej więcej na tej wysokości, jeszcze za ileś tam kilometrów jedno takie podejście. No to zajrzyjmy, to będzie na nagranko, co tam jest. By ktoś jednak nie wybierał się w tę trasę.
Kochani, trawa.
Ja pierdolę. <laughs> Prawie się zabiłem.
Gdyby było słońce, tak by to <laughs> wyglądało.
Ale jest, jest jak jest. Że w tym od ciebie?
Mówię ci na O i na C, jest chyba to.
I że tu w tym przedsionku chyba. Aha, to tu byśmy nie doszli wczoraj, żeby się przenocować, bo za trudna trasa. Jakieś kamyczki, intencje pomalowane. Nawet Peppa. To Mariusz z Marzenką, spaliście w od ciebie ro. O.
To, że tutaj zostawił, pozwolił im, tak?
No, tutaj musieli spać.
Chyba tak. No to my tutaj nie będziemy spać, ponieważ musimy iść. Tienda. Breakfast, pizza. Super pachnie. Super zasłużone. <laughs> Nie jest. Zimno i wiecznie, nie! Wracamy do baru. tysiąc dwieście siedemdziesiąt, ale i tak jeszcze mamy się na wy-, wspiąć gdzieś na tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Pewnie gdzieś tam będziemy musieli przejść i dopiero będzie zejście. Ale po kawce, niedziela kawka, bar zaliczony, idzie się fajnie. Pogoda trochę lepsza, Galicja.
Cafe grande <laughs> con lacie.
Cafe Grande con lacie, lecie, lecie.
Lecie.
Od razu zrozumiał. Łapiemy hiszpański w trimiga. O, woda. Ciśniemy dalej. Po każdej wy-, burzy wychodzi słonko.
I przychodzi kolejna burza.
Zmoknięci. Zmoknięte kury. Ale poznaliśmy super Baskończyka.
I nowe słowo po hiszpańsku.
I nowe słowo po his-, hiszpańsku.
Oceano.
<laughs> Oceanos. Bo wszędzie trzeba dodawać S. Umiał tylko po hiszpańsku, baskońsku i francusku.
I francusku.
Czyli wszystkich językach, których akurat my nie mówimy. Ale jakoś sobie poradziliśmy.
Oceano zrozumiał.
Ramil.
It's getting better. Getting better.
I tutaj będzie spanko chyba.
Castella, tak?
Jaka stria coś tam. Urwane było w połowie. Tam idzie nas Baskończyk. Czemu akurat tam? I gdzieś tu mamy zjeść za jedenaście eurko, dwa dania i winko gratis. Bo Mariusz z Marzenką już sprawdzili teren. Jak będzie miejsce, to spanko tutaj. Jedzonko gdzieś tam, ale to już później jak się ogarniemy. Taki pokoik. Tam do góry, w tamtym budynku się z panią jakoś po hiszpańsku, trochę po polsku dogadaliśmy. Shower na górze. Spoko. osiem euro. I dostaje się nawet taki fajny blankiet. Prześcieradełka.
Super miejsce, super atmosfera i spanko też w fajnym miejscu.